Wszyscy wierni we wszystkich sytuacjach życiowych i w każdym stanie powołani są przez Pana, każdy na właściwej sobie drodze, do doskonałej świętości, jak sam Ojciec jest doskonały. Tak Konstytucja Soborowa Lumen Gentium mówi o ostatecznym wezwaniu człowieka. Nasza audycja podąża za tą myślą. Ukazujemy różnorodność powołań w Kościele, które są jak różne drogi prowadzące do jednego celu. Tym celem jest świętość. Audycję tę poprowadzą dla Państwa Bartłomiej Dziedzic i Paweł Sienkiewicz.
Witamy w studiu naszego gościa, pana Tomasza Januszewskiego.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Pan Tomasz z zawodu jest historykiem, obecnie już od wielu lat, bo od 25 uczy w Liceum Sióstr Prezentek w Rzeszowie. Oprócz tego jest również instruktorem tanecznym oraz harcerzem, harcmistrzem oraz z pasji modelarzem. Pan Tomasz znany jest także z zaangażowania w rekolekcję Bóg, taniec, wypoczynek. Jest także weteranem pielgrzymki rzeszowskiej na Jasną Górę. Ile razy już pan był na pielgrzymce?
Nie wiem. Po prostu nie wiem. Dali mi kiedyś ryngraf, ale ja nie chodzę po to, żeby liczyć pielgrzymki. Nie po to się chodzi na pielgrzymki.
To po co się chodzi na pielgrzymki?
Znaczy tak, najpierw poszedłem na pielgrzymkę, bo mama chciała.
Mhm.
Później poszedłem na pielgrzymkę, bo chciałem sprawić przyjemność żonie. Później żona stwierdziła, że musimy iść dalej, więc poszedłem dalej, a później stwierdzili, że jestem potrzebny na tej pielgrzymce, żeby ktoś grał, śpiewał i jeszcze gadał coś do mikrofonu. I tak już zostało, że od niechciejstwa przeszedłem do tego, że no, tak naprawdę no już ksiądz mówi tak, że no to już spotykamy się w czerwcu, obgadamy całą sprawę, a ja już mam zabukowane w kalendarzu, że w sierpniu jednak pójdę na tą pielgrzymkę, bo jak się pytali na BTW, kiedy robimy turnus, to ja powiedziałem nie wtedy, bo będę musiał iść na pielgrzymkę, bo mnie nie puszczą. No i tak mi zostało.
Czyli jednak rzeczywiście można nazwać, że ta pielgrzymka w pana życiu to jest takie serio powołanie. Jeśli ktoś zawołał, no to chodzę i potem się spodobało.
To znaczy powiem tak, ja może nie czuję się dokładnie tak w klimacie pielgrzymkowym, dlatego że nie wiem, ja się najbardziej znajduję wśród młodych ludzi, nie? Jakieś rekolekcje, jak najbardziej tak.
Mhm.
Natomiast tam, gdzie jest taka przestrzeń, że mamy ludzi od lat 5 do 105, ja się po prostu nie łapię. No i tyle. No, natomiast na pielgrzymce przekonuję się, że na przykład ktoś taki mi mówi, o fajnie, że jesteś, nie? I sobie myślę, kurde, no ja no nie chciałem iść na tą pielgrzymkę, ale nagle się okazuje, że czasami taka moja głupota, którą tam strzelę do mikrofonu, czy coś zaśpiewam, że komuś się do czegoś przydaje. Dalej szliśmy kiedyś, dochodziliśmy tam już za Mielec i nagle kobieta wyskakuje i mówi, pomódlcie się za mnie. I mnie to strasznie walnęło, że kolejna taka rzecz, która mnie wali po głowie, ta nowenna, gdzie ludzie naprawdę piszą dużo intencji, ci ludzie się modlą. No, mam świadomość, że każdy z nas inaczej podchodzi do tej religii, każdy z nas inaczej się modli i ta różnorodność z jednej strony mnie zachwyca, a z drugiej strony w moim wieku no już trzeba się ruszać po prostu i tyle.
No to ja sam powiem ze swojego doświadczenia, gdzie zawsze pana spotykam na pielgrzymkach, zawsze jest coś takiego, że o, Jadwiga idzie, bo się słyszy przez mikrofon pana Tomka. Ale jeszcze teraz takie pytanie odnośnie pielgrzymki.
No to Jadwigę czy Tomka?
<laughs> Ale jest coś takiego rzeczywiście, że o, Jadwiga idzie, bo słychać pana Tomka.
<laughs> Aha.
I teraz jeszcze takie może pytanie na zamknięcie tematu pielgrzymki, bo to jest strasznie ciekawe, jak tak teraz się zastanawiam. Jeżeli by się okazało, że powiedzieliby panu, ej, słuchaj, ma kto grać? Pod gitarę idziemy czy nie?
To ja mam naprawdę, nie, no ja naprawdę mam tyle roboty na wakacjach, że no kiedyś mnie spotkała jedna kobieta i mówi tak, ale idziesz, idziesz na tą pielgrzymkę.
Okej.
Ja mówię, no muszę iść na tą, no jak musisz, no przecież pielgrzymka, no i ja mówię, no dobra, ale dla was to jest tylko pielgrzymka, nie? A dla mnie to jest kolejny punkt programu, że i jak wymieniłem, że ja robię to, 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 to i jeszcze to i jeszcze tamto, aha, to ty urlopu nie masz. Ja mówię, no tak, urlopu nie mam, nie?
Okej.
Dlatego gdyby to była moja jedna, jedyna rzecz, jak najbardziej tak, nie? Natomiast ze względu na to, że no, zastanawialiśmy się, czy turnusów BTW 1 czy 2, ja mówię, no weźcie kogoś innego, ewentualnie no jeden, bo po prostu nie wyrobię, nie? No jak ja mam jeszcze turnus małżeński, turnus dla młodzieży, jeszcze byłby jeden turnus, jeszcze pielgrzymka, jeszcze harcerze, po prostu no nie wierzę, ale nie przeżyję.
Oj. No tak, kalendarz magicznie się nie wydłuży.
Nie, nie, nie.
A jak już jesteśmy przy temacie BTW, to czy mógłby pan wytłumaczyć dla naszych słuchaczy, co to w ogóle jest, skąd się wziął pomysł na coś takiego?
Tak. Pomysł jest Pana Boga.
Pomysł jest Pana Boga.
Dosłownie, dosłownie. I to jest tak, że z tym, że macie czas tyle, żeby tego słuchać. <laughs>
Tak bardzo skrótowo, jeśli to jest naprawdę szeroka opowieść, no to tak skrótowo, żeby też naszych słuchaczy zaciekawić.
No.
Znaczy, każde świadectwo jest świadectwem dla człowieka, który to przeżywa.
Chociaż myślę, że na pewno będą zaciekawieni. Tak.
Niekoniecznie musi być świadectwem dla tego, kto to słucha, nie? Kwestia tego, czy ktoś chce to przyjąć, czy nie. Natomiast ja od małego dzieciaka, znaczy małego dzieciaka, był taki moment, że się wstydziłem tego, bo jak mi nauczycielka powiedziała, zatańcz z dziewczyną, uciekłem pod strych w szkole i przesiedziałem tam całą imprezę, a później w 7. klasie jednak stwierdziłem, że jestem głąbem, nie umiem nic. Jak wróciłem do domu, powiedziałem, mamo, naucz mnie tańczyć. Mama mówi, polkę walca cię mogę nauczyć, ale całej tej reszty nie, bo ja nie umiem, kiedyś tego się nie tańczyło. Więc szukałem, bo stwierdziłem, że to jest fajna rzecz, pomaga mi wyjść z tej mojej skorupy itp. itd. No i tam od czasu do czasu coś poćwiczyłem, potrenowałem, aż w końcu się ożeniłem. I jak się ożeniłem, to żona mnie wzięła za bety i mówi, stary, jedziemy na takie szkolenie, nie? No to ja pojechałem sobie, myślę, no faktycznie robię stopień awansu zawodowego, więc muszę. I dali nam w przerwie taką ofertę. I ja patrzę, co w tej ofercie, sobie myślę, no jeszcze jakiś kurs by mi się przydał. I tak analizuję, nagle patrzę się i sobie myślę, o moja ty matko droga jedyna, kurs instruktorów tańca towarzyskiego, wow!
Proszę.
Patrzę, 620 godzin, wow! I zobaczyłem cenę, 3200, wow! Ale w tą drugą stronę. I sobie myślę tak, no kurczę, jak powiem mojej żonie, że ja chcę, A ona strasznie lubi, żebym był w domu. I ona jest strasznie oszczędna. Jak ja jej powiem, że do 3200 zł kosztuje, to ona powie, gdzie jest to? Tu do chałupy i tyle, nie patrz na tą kartkę. Ale tak kombinuję, kombinuję i sobie myślę, a może ją podstępem wezmę. Przyszedłem do niej i mówię, ty popatrz, jaki fajny kurs, nie poszlibyśmy razem, to byśmy się tańczyć nauczyli.
Mhm.
A nagle moja żona mówi tak, ty słuchaj, jak chcesz, to idź. Ja nie chcę. Ja sobie myślę, matko droga, to mnie tak jakby ktoś łopatą walnął między oczy. I sobie myślę, kurczę, no nie. Czym prędzej poleciałem do sekretariatu, mówię, piszcie mnie. A kobieta mówi, wie pan co, niech się pan tak nie napala, bo no najpierw musi się grupa zebrać. Jak się zbierze grupa, no to w tym momencie będzie kurs, a na razie pan jest pierwszy, jedyny. Ja mówię, wie pani co, tu są moje dane, w razie czego do mnie dzwonić i po prostu no.
Mhm.
I przez 2 lata dzwoniłem tam do Profuturo, pytam się, jest, nie ma, jest, nie ma, jest, nie ma, jest, nie ma. Sobie myślę, ja cię dziękuję. No, taki fajny kurs, nie? Dlaczego on się nie odbywa? A mam taki obyczaj, że jak jadę autobusem do roboty, to odmawiam różaniec i tak mnie coś szczeliło.
Mhm.
I sobie myślę, jeden dziesiątek różańca w intencji tego i sobie pomyślałem tak, Panie Boże, jeżeli ten kurs ma mi przynieść coś pożytecznego, ma mi służyć do zbawienia, to mi daj znak, że będzie. Natomiast jeżeli ma mi przynieść zgubę, to mi go zabierz. Po prostu, nie?
Mhm.
Skończyłem ten dziesiątek, przyjechałem do szkoły, parę lekcji tam odbębniłem, zapomniałem totalnie o tej intencji. I tak bezwiednie za telefon do Profuturo, a nagle kobieta mówi, wie pan co, dobra informacja, będzie kurs.
O.
To po prostu aż mnie rozłożyło. Błyskawicznie sobie przypomniałem o tej intencji i sobie myślę, Panie Boże, ale ty to masz tempo, po prostu no, niesamowite. No ale później druga taka myśl, no przecież jestem głąbem tanecznym, a jak tam ludzie przyjdą z klubów, to mnie po prostu wywalą na dzień dobry. No i poszedłem na takie rozmowy kwalifikacyjne, no i nagle mówię, proszę bardzo, to tutaj na sali będą państwo pokazywali, co państwo umieją, nie?
Mhm.
Wpuścili mnie z takimi dwiema kobietami z B-klasą, a ja miałem, do mojej córki się śmieję, że ja mam klasę D jak nie powiem co.
<laughs>
I tak zacząłem tam coś szturać, sobie myślę, no wyrzucą mnie, nie? A tu nagle mnie przyjęli. No i tak pociągnąłem ten kurs tańca, no i później jak skończyłem ten kurs instruktorów tańca towarzyskiego, egzaminy jakoś zdałem. Na parafii był ksiądz Stanisław Zagórski. No i kiedyś tak sobie myślę, a kurczę, nic nie robię. Podszedłem do niego, mówię, ksiądz prowadzi tam KSM, to może by księdzu zrobił taki kurs dla tych dzieciaków, nie? A on tak totalnie bez przekonania mówi, wiesz, to, no dobra, zaproponuję im, nie? No ale jak się nie odzywał, to się nie odzywał, no to ja też się nie odzywałem.
Mhm.
No i minęło coś za 2-3 miesiące, sobie myślę, kurs nie odbędzie się. Ale po 2-3 miesiącach nagle telefon od niego i mówi, ty wiesz co, bo ja organizuję takie ferie i tak zawsze czegoś szukam, żeby oni tak nie siedzieli, żeby to nie było tylko tak pójść gdzieś w krzaki, połazić i odprawić mszę świętą, tylko żeby coś tam jeszcze było, nie?
No tak, no tak.
Może byś kurs tańca zrobił. Ja mówię, no jak ksiądz chce, to, no to możemy zrobić. Ja pytam się, dużo tam ludzi? No 40, a sala tam jest? No jest. A duża? Ja mówię, wie ksiądz co, tak, on mi mówi 4 na 10 metrów. Ja mówię, księże, ale to jest metr kwadratowy na łeba, nie?
Ty, to co ja mam zrobić? Ja mówię, księże, musimy coś pomyśleć, bo inaczej no to się podusimy na tej sali, nie?
No tak.
No i w końcu mówię tak, dzielimy ich na grupy itp. Itd. No i w każdym razie pojechaliśmy na ten turnus, ale ja miałem wtedy 3 dni, żeby ich nauczyć tańczyć, nie? I oni tak się zapalili do tego tańca, naprawdę, to była taka erupcja, że no tego to ciężko opowiedzieć, bo na przykład myśmy zaproponowali tak, że dzielimy ich na dwie połowy, chłopaków żeśmy podzielili, żeby było porówno i część miała grać w planszówki, ewentualnie oglądać filmy, ale oni się tak nakręcili, że oni nie chcieli ani tych planszówek, ani tych filmów, tylko po prostu kto tam miał czas, to siedział i tam obserwował, co tam się dalej dzieje.
Mhm.
No i oni chcieli, i ksiądz Stanisław mówi tak, kurczę, ale to jest rewelacja, nie?
O proszę.
Musimy to pociągnąć. Ale tak się złożyło, że nie wiem, rok czy dwa później była taka grupa, że ona miała w nosie to, totalnie, nie?
Mhm.
Na szczęście mieliśmy tam z 5 osób z katolika, które powiedziały, ale myśmy się przyjechały po to na te rekolekcje, żeby się nauczyć tańczyć, nie? Bujajcie się, no
No tak.
Aha.
po prostu, no jak to są rekolekcje z tańcem, no to tańczymy, nie? No i ksiądz trochę odżył od tego, no ale później to już była taka tendencja wzrostowa, wzrostowa. I no mówię, tu jest strasznie dużo takich przepięć nawet z patronką naszych rekolekcji, bo żeśmy się zastanawiali, kogo powołać na tego patrona naszych rekolekcji. No i na początku miał być autor powiedzenia człowieku naucz tańczyć się, bo inaczej aniołowie w niebie nie będą wiedzieli, co z tobą zrobić.
A kto jest autorem tego powiedzenia?
A święty Augustyn.
A święty Augustyn.
Nieźle.
No, w każdym razie tak żeśmy, ksiądz tak rozkminiał, rozkminiał i ten Augustyn był prawie taki zaklepany, a ja nagle tak połączyłem sobie kropki za telefon i pytam się księże, to niech mi ksiądz opowie, jaki jest związek tego, że my robimy rekolekcje letnie w Kamieniu, a nie gdzie indziej. I z patronką szkoły.
Mhm.
A ksiądz mówi, ty, ja nie wiem. Ja mówię, to niech ksiądz sobie połączy kropki, bo tak, wywalili nas z Niedźwiady, bo miał być remont i musieliśmy szukać innego lokalu.
Mhm.
Pojechaliśmy do innej szkoły, było, że tak i nagle ksiądz się dowiaduje, że jednak nie. I jak moja żona słuchała mojej rozmowy z księdzem i o tych problemach, to mówi, przyjedźcie do Kamienia, ale ksiądz mówi tak, ale ta szkoła jest mała, nie? Ja mówię, no ale przyjechać, pooglądać zawsze ksiądz może, nie? No i ksiądz przyjechał i kurczę, ale tu jest dużo tych kanciapek, bierzemy ten lokal, nie? A ja mówię, a nie wiem, czy ksiądz wie, ale święta Jadwiga także lubiła tańczyć.
Mhm.
I w okresie młodzieńczym, kiedy ona tam jeszcze nie myślała o tym potomstwie, no to każdy wieczór to była impreza, jeżeli tylko nie było Wielkiego Postu czy Adwentu, nie?
O proszę.
A ksiądz tak myśli, ty kurczę, faktycznie, nie?
O proszę.
Bierzemy Jadwigę, nie? I no, strasznie dużo, także mieliśmy taką jedną adorację Najświętszego Sakramentu z indywidualnym błogosławieństwem. Na 85 osób spoczynku w duchu doznało chyba z 75, ludzie walili się po prostu pokotem i myśmy na tej adoracji siedzieli. No poszliśmy na 17 do kościoła, a wyszliśmy o 23.
Wow.
A tego się nie da opowiedzieć, to jest po prostu no, za dużo.
Okej. I to ile już tak lat trwa idea BTW?
A ponad 15?
No też nie liczę, no ja nie jeżdżę po to, żeby liczyć.
No to już macie wychowane pokolenie już na tym.
No już niektórzy się dzieci dorobili.
No właśnie, <laughs> nieźle.
Niektórzy do seminarium poszli, do zakonów na przykład.
Niektórzy bluzy noszą jeszcze.
Niektórzy bluzy noszą. <laughs> Dobrze, no niesamowite Boże dzieło, widzimy tą historię tych początków, no ale mamy też następne pytania, także przejdziemy już do następnych też tematów.
Tak. Amen.
No to może teraz kolejne jakieś takie pana zamiłowanie, bo tak, pielgrzymkę mamy ogarniętą.
Cokolwiek.
No, taniec mamy ogarnięty.
Liźnięty.
No, no dobra. <laughs> Ale ta historia jeszcze.
No historia. No historia jest...
Historia jest fajna.
No, kiedyś mnie atakowali różni księża i pytali się tak, Tomek, gdybyś nie poszedł do tego seminarium. Ja sobie myślę, kurde, no na siłę mnie wysyłają do tego seminarium. Sobie myślę, ja nie chcę do tego seminarium, nie?
Mhm.
I oni, no idź tam. Ja sobie myślę, co ja będę po tym seminarium robił? No historia to jest ciekawa, nie? Tu się dzieje, tam się dzieje, tutaj, nie? A teraz jak sobie połączyłem te kropki, to ja czasami więcej o Panu Bogu mówię jak o tej historii, ale tak naprawdę to no historia z jednej strony jest ciekawa, druga rzecz, kiedyś na przykład no, ludzie najczęściej uważają, że historia im jest potrzebna tylko i wyłącznie po to, żeby, nie wiem, być historykiem, nie? Albo wycieczkę oprowadzać.
Mhm.
Ale tak naprawdę to nie jest, bo historia na przykład kształtuje logiczność myślenia.
Mhm.
Dalej, Rzymianie mówili, historia magistra vitae est. Czyli jeżeli popatrzymy co do tyłu, możemy uniknąć wszystkich tych potknięć, które żeśmy mieli kiedyś.
Mhm.
Dalej, no, historia potrafi inspirować. I na przykład teraz no, wpadłem na taki pomysł, że robię dzieciakom godzinę wychowawczą na podstawie filmu, czyli najpierw oglądamy film, a później na podstawie tego filmu mówię, pytam się ich o to, jak oceniają postawy tych ludzi, co tam mogą kupić dla siebie, czego nie.
Mhm.
Bardzo często ucząc historii opieram się też na filmach, które także łączę zamiłowanie do kinematografii z historią, a w ogóle historia mnie pasjonuje i tyle.
Jest tak, że młodzi ludzie, no bo już parę lat pan uczy w szkole prezentek, jest tak, że dawniej młodzi ludzie rzeczywiście bardziej chcieli uczyć historii, a teraz jest ten problem, albo na odwrót, czy...
To znaczy, to jest kwestia tego, no, trudno to tak zweryfikować od razu i powiedzieć, bo kiedyś było tak, a teraz tak, nie?
Mhm.
Teraz dostałem taką jedną ósmą klasę i zacząłem im opowiadać o II wojnie światowej i nagle koleżanka, której córka chodzi do tej klasy, mówi, człowieku, coś ty z nimi zrobił. Pytam się, ale o co ci chodzi? No jak? Moja córka, która nigdy się nie interesowała historią, teraz wraca do domu ze szkoły, bierze ojca, siadają na kanapie i kurczę, filmy historyczne oglądają. Jeszcze kurczę, tam notatki jakieś robi z tych filmów. Chłopie, no weź się zlituj, nie? Tańcem, że się zaraził, filmem, że się zaraził, historią, że się zaraził. No. Także no, to jest, no, wszystko zależy od tego, co kto kocha, co się komu spodoba, nie? Na ile oni wytrwają, no nie wiem, ale no, druga wojna światowa jest inspirująca, ciekawa, no tam się tyle rzeczy dzieje, że można by było nie wychodzić ze studia.
No to tak, no jeszcze mamy pytanie o harcerstwo, bo już na początku był ten temat harcerstwa, harcmistrz.
To się spina z tą historią.
To się bardzo ładnie spina z tą historią.
No bo historia jest związana z wojskowością. Lubię wojskowość jako taką, historię wojskowości, historię uzbrojenia. No, to się łączy z mundurem, nie? Mi się mundur zawsze podobał, ale harcerstwo jest też połączone z różnego rodzaju wyjazdami, z jakimiś działaniami, włóczeniem się po krzakach, rozpalaniem ognisk itp.
Mhm.
Itd., nie? Także rozpalamy ognisko przy pomocy krzesiwa, tym podobnych rzeczy.
Okej.
Fajne rzeczy.
Jest jakiś górny limit wiekowy dla harcerstwa?
Trumna.
<laughs> Dobra.
No wtedy się kończy.
Dobra. <laughs> A to teraz jakbyśmy tak chcieli to wszystko połączyć.
No pod warunkiem, że człowiek jest w stanie się przesuwać, nie?
No tak.
Jak się nie jest w stanie przesuwać, no to już DPS, a nie. W DPS jeszcze nie słyszałem o drużynie harcerskiej.
Może kiedyś jakaś powstanie.
<laughs>
Jak tam trafię? Będziemy śpiewać stare piosenki.
Gdybyśmy to jeszcze wszystko spieli, nie? Jakbyś teraz, że pielgrzymka, historia, harcerstwo, BTW, no ale jeszcze jest pan mężem i ojcem.
No jestem.
No i jak to działa?
No tak,
Kiedy pan na to czas znajduje?
Ja jako 21-letni chłopak, no ciężko mi jest to teraz sobie poukładać. Kiedy to? Śpi pan?
tak, śpię i ostatnio stwierdziłem, że dla własnego serducha muszę więcej spać niż... No bo kiedyś po 4 godziny na dobę spałem, ale stwierdziłem, że po prostu już nie ten wiek, nie? Że serce też ma swoje prawa i obowiązki. Natomiast jeżeli chodzi o na przykład harcerstwo, taniec, bardzo mi pomogły przy wychowywaniu własnych dzieci.
Mhm.
Bo na przykład ja się tak śmieję, że sam do siebie oczywiście, że tak naprawdę to moja córka nigdy nie spędziła samotnie wakacji. No bo jeżeli gdzieś jechałem na jakiś wyjazd, czy to na obóz taneczny, czy na BTW, czy na jakiś biwak harcerski, obóz harcerski, to ona jechała ze mną, nie?
Mhm.
Także ona jakby przesiąkała tym wszystkim, ma to gdzieś tam wpojone, sama jest harcerką. Mój misiek też należy do harcerstwa i się gdzieś tam usiłuje rozpychać. Oboje lubią tańczyć, bo cały czas no, misiek ze mną jeździ na BTW, córka też ze mną jeździ na BTW, także to wszystko no, trzyma się kupy, nie? I taka moja dodatkowa rozkmina, że tak naprawdę bardziej od słów pociągają przykłady, czyli to, jak się zachowuję, co robię, przekłada się na to, jakimi oni wartościami żyją. Kiedyś była taka sytuacja, jestem abstynentem z racji tego, że jestem harcerzem, oprócz tego podpisałem Krucjatę Wyzwolenia Człowieka, ale jakby to podpisanie Krucjaty Wyzwolenia Człowieka jest elementem wtórnym, bo nawet gdybym jej nie podpisał, to i tak bym nie pił z racji tego, że jestem harcerzem, bo jestem takim zatwardziałym harcerzem.
Mhm. Rozumiemy.
I w każdym razie Na BTW robiliśmy sketch Powrót syna z wojny. No i grałem oczywiście rolę grabarza, który przy każdym wejściu wskazywał większą ilość promili w krwiobiegu, nie?
Mhm. Mhm.
I najlepsze jest to, że mój syn nigdy mnie nie widział, ani nikogo nie widział takiego, kto by był pod wpływem alkoholu, kto by był nietrzeźwy, pijany, nie?
Mhm.
Ale jak już wszedłem przy trzeciej albo czwartej odsłonie, gdzie pokazywałem takiego człowieka, no już bardzo takiego radosnego, szczęśliwego, klejącego się do wszystkiego i do wszystkich, z podłogą na czele, to nagle Misiek, nie patrząc na to, że akcja jest w toku, wyskoczył na środek i złapał mnie za bety i powiedział: tato, tobie nie wolno pić. <laughs> Także no, to wychowanie po prostu jest przez przykład i przez to, gdzie oni są ze mną, nie? Także no, gdziekolwiek, cokolwiek bym nie robił, to te moje dzieci są ze mną. Ja już się nawet, kurczę, czasami wkurzam i użalam, że no, mój misiek nie potrafi żyć beze mnie. Jak jestem w domu, to on jest do mnie doklejony, to tak jak dwa magnesy, nie? Biegun ujemny, dodatni, to się wszystko klei, on się klei do mnie, no i on nawet mówi tak: tato, jeżeli chcesz, żebym ja poszedł spać, to ty musisz też iść spać.
Mhm.
No i tyle.
Okej.
Ale tutaj mamy jeszcze takie pytanie, bo statystyki ogólnie w Europie, szczególnie też w Polsce, pokazują, że dzietność spada, że coraz mniej ludzi chce zawierać małżeństwo. Co by pan powiedział takim młodym ludziom? Czy warto jest się żenić? Czy warto jest mieć dzieci?
Znaczy, powiem z drugiej strony, bo oni się nie chcą żenić z kilku powodów, bo nie chcą brać na siebie takich trwałych zobowiązań i tak samo jest z powołaniami do seminarium. No po prostu ludzie nie chcą brać tego, że jak się zobowiąże do czegoś, to będzie w tym siedział do końca życia, nie?
Mhm.
Dwa, boją się tego, że mogą trafić na jakiś taki gorszy obiekt. Natomiast czy im się to podoba, czy im się to nie podoba, to oni frycowe zapłacą, bo no jeżeli nie będzie młodego pokolenia, to ich pensje, emerytury będą wyglądały żałośnie. To po pierwsze. Po drugie, kultura egoistów no niestety nie służy ludziom.
Mhm.
Także rodzina to jest taka szkoła współdziałania pomiędzy sobą ludzi. To jest szkoła ustępstw, ciągłych kompromisów, na co mogę sobie pozwolić, na co nie mogę sobie pozwolić, że nie wszystko jest dla mnie od razu, ale czasami takiego wsparcia, nie? Kiedyś była taka sytuacja, bo wpadłem na szatański pomysł, szatański w cudzysłowie, żeby w końcu facetów uruchomić w naszej szkole.
Mhm.
Pomysł polega na tym, że organizuję w szkole bale, ale warunek jest taki, że to chłopak musi zaprosić dziewczynę na bal, na takim zaproszeniu i bez tego nie mogą po prostu wejść, czyli wchodzą parami i nie ma innego wejścia na bal.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tam mały taki marginesik robię dla osób, które mi pomagają, no to tym osobom jakoś mają taki bonusik, natomiast cała reszta po prostu chłopak idzie, zaprasza dziewczynę i dopiero wtedy z tym zaproszeniem idą do komitetu organizacyjnego i wchodzą, nie?
Po amerykańsku trochę.
Dlaczego po amerykańsku?
<laughs> Mi się
To nie jest po amerykańsku.
Na przełomie XIX i XX wieku w Polsce, jak na przykład panował karnawał, no to w każdej większej miejscowości, w każdym dworze szlacheckim organizowano imprezy o charakterze tanecznym, takie bale.
Mhm.
I obowiązywała zasada, że na organizatorze spoczywało obowiązek, aby zapewnić dokładnie tyle samo pań, co i panów. Nigdy nie było z tym problemu. W tej chwili mamy horrendalne problemy z tym, żeby facetów zaciągnąć na parkiet, żeby faceci zaczęli tańczyć. Natomiast faceci nie zdają sobie sprawy, że im się to przydaje i bardzo pomaga.
Mhm.
Także, a o czym żeśmy tu mówili?
O tym, czy warto wstępować w związki małżeńskie, czy warto
<laughs> Bo wątek zgubił.
Czy warto się żenić?
się zobowiązywać do końca życia?
Ale tak naprawdę my cały czas żyjemy na tym zobowiązaniu, bo jeżeli na przykład chcemy się zbawić, no to zobowiązujemy się do tego, że będziemy dobrze żyć.
Mhm. Mhm.
No, nie uciekniemy od tego. No, jeżeli chcę dobrze żyć, jeżeli chcę nie czerwienić się w konfesjonale, no to muszę unikać grzechów, które później będą mi spędzały sen z powiek i żeby musiał księżu mówić, co ja tam narozrabiałem i po prostu głowę trzymać między kolanami ze wstydu. No, to też jest zobowiązanie.
No tak.
Dalej, no jak idę do pracy, też się zobowiązuję do czegoś. Także to nie jest tak, że zobowiązanie jest tylko w seminarium, w zakonie, w małżeństwie. Kiedyś na przykład uczniom tłumaczyłem, że tak naprawdę to wszyscy jesteśmy celibatariuszami, no bo tak, młodym dopóki nie wstąpią w związek małżeński nie wolno. Mnie jako małżonkowi też nie wolno skakać z kwiatka na kwiatek i jeżeli na przykład żona powie, no sorry stary, ale jestem chora, więc też mi nie wolno. No i duchownym, no też nie wolno.
Też nie wolno.
Także no siłą rzeczy my jesteśmy przypisani do tego. Nie ma tutaj różnicy.
No tak.
Wiadomo, no ktoś sobie może tam żyć na kartę rowerową, czy mieć jakieś różne przeskoki z jednego kwiatuszka na drugi, ale tak naprawdę to nie służy.
No tak, a dzieci to bardziej radość czy zobowiązanie?
<laughs> Wszystko zależy, w jakim stanie kondycji psychicznej i fizycznej jest człowiek, nie? No bo jeżeli człowiek jest umęczony i syn mówi, tata, weź mi ugotuj coś tam, nie? Albo chodź, zagramy w rzutki, nie?
Mhm.
Maniak rzutek i eurobiznesu. <laughs> Jak ja już gram siódmy raz w rzutki albo w eurobiznes w ciągu jednego dnia, to przesadziłem, no 7 żeśmy jeszcze nie grali, ale 5 razy w rzutki i zawsze ustawiam maksymalną punktację do 900 punktów, żeby jak najdłużej grać, nie? A jak człowiek ma jeszcze tam sprawdziany do poprawienia, lekcje do przygotowania, jeszcze coś w robocie do zrobienia, no człowiek czasami siada, ale jak ostatnio żona powiedziała, ty słuchaj, bo wiesz co, on będzie musiał iść do jakiejś szkoły, nie? Później skończy podstawówkę i tak sobie pomyślałem, kurde, jak ja sobie bez niego poradzę w chałupie?
Mhm.
<laughs> Człowiek jest jednak przywiązany, także jak córkę tak odciąłem, no nie to, że nie jestem przywiązany, no ale jest samodzielna, poszła na studia i działa samodzielnie i jestem w stanie sobie to wyobrazić, tak z Miśkiem nie bardzo.
Rozumiem.
I w tym wszystkim już tak lądując, bo nam się czas antenowy kończy, takie pytanie, które każdy z naszych gości tutaj dostaje.
Jeszcze, żeście sobie wzięli takiego gadułę, to tak macie teraz.
No to jakoś to przeżyjemy, nie, Paweł?
No <laughs> jakoś spróbujemy.
Przynajmniej my to jakoś z Pawłem przeżyjemy. Przynajmniej nie trzeba było dopytywać za bardzo, rozwijać pytań, bo tutaj widzę, że pan wszystko tutaj ogarnął, także jesteśmy wdzięczni naprawdę.
Amen.
Amen. Ale jeszcze takie ostatnie pytanko, lądując. Co panu sprawia najwięcej radości w realizacji tego swojego powołania?
Ja jestem cały czas nakręcony.
Spoko.
No nie, no ja nie potrafię. Jak inni mówią, że na przykład mają dość pracy w szkole, tak nie wiem, no bywały momenty, że byłem taki zmęczony, ale teraz jak patrzę na tych ludzi i widzę, że moja robota przynosi jakieś konkretne efekty i że oni się z tego cieszą, ja jestem nakręcony po prostu i tyle, nie? Mi to sprawia niesamowitą radochę.
Dobrze.
Mogę tak działać.
To chyba tym akcentem, nie?
Dziękujemy bardzo za wywiad i życzymy przede wszystkim błogosławieństwa Bożego.
Bardzo dziękujemy.
Amen.
Niech się darzy.
Dziękuję. I wzajemnie. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.